Dzień dobry, witam Was serdecznie. Moi drodzy, Kia z silnikiem jeden sześć benzynowym na łańcuchu rozrządu, jak możecie zobaczyć. Pamiętacie? Mówiłem Wam przy poprzedniej Kijance, nie, Hyundaiu, przepraszam, tamten to był Hyundai, którym niestety zatarł się silnik, ale też e, przeskoczył sobie rozrząd. Słuchajcie, ten rozrząd wymieniamy co sto sześćdziesiąt tysięcy lub pięć lat. To nie są żarty. Tu też przeskoczył ten rozrząd. Jest szansa, jest malutka szansa, że przeskoczył tylko jeden ząb, ponieważ to auto dojechało na nasz plac o własnych siłach. Tu myśmy go wepchali, już żeśmy nawet nie wjeżdżali, żeby nie narozrabiać, ale jest szansa, że ten silnik przeżył. Także to będzie dobrze, że tak powiem, zwiastowało kieszeń właściciela. Pamiętajcie, mając jeden sześć właśnie w takich silnikach, jest to bardzo wadliwy silnik, a dokładnie nie silnik, silnik jest zarąbisty. Wadliwy jest ten rozrząd. Niestety, ale po prostu kończy swoje żywota w okresie pięciu lat lub stu sześćdziesięciu tysięcy. Możecie poczytać sobie spokojnie na forach i się upewnić, że te silniki mają problemy z rozrządami. Także zwracajcie na to uwagę. Pozdro, trzymajcie się.